Dzień dobry, słucham?
Dzień dobry. Mm, Czy to pizzeria Avanti?
Tak, słucham.
Chciałabym zamówić pizzę.
Jaką?
Mm, Z czym jest pizza Diabolo?
E, Diabolo jest z serem, szynką, salami i pomidorami.
Mhm, dobrze, a ile kosztuje duża pizza?
trzydzieści pięć złotych.
To poproszę dwie duże pizze, ale bez salami.
Dobrze, proszę podać swój adres i numer telefonu.
Mm, Cieszyn, ulica Miła piętnaście. Mój numer telefonu to trzydzieści trzy czterdzieści pięć szesnaście dziewiętnaście. Jak długo muszę czekać?
Około dwudziestu minut.
Mhm, dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.